Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem znów będą pustaki, czyli projekt Denko, który u mnie tak naprawdę projektem Denką się nie powinien nazywać, ponieważ ja nie czekam, kiedy wykończę jakiś szampon czy krem, tylko kupuję następne, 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 więc u mnie się to nazywa pustakami. Dzisiaj siedzimy na dworze, u mnie na ogródku i to jest, z tego co mi się wydaje, pierwszy film, który jest po prostu nagrywany na dworze, przy świetle dziennym również, więc jeżeli światło się będzie zmieniać, chociaż myślę, że nie powinno, ponieważ siedzimy w cieniu, no to bardzo przepraszam, ale nic niestety nie mogę z tym zrobić. I co, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że obiecuję więcej filmików nagrywać, nie tylko te z pustakami, ale po prostu te z pustakami mnie zmuszają do nagrywania siebie. To znaczy ja już w łazience po prostu nie mogę dłużej znieść tej siateczki z tymi pustymi rzeczami, bo zajmuje dużo miejsca, więc mówię, no czas najwyższy na pustaki. I niestety tak chyba wychodzi najczęściej, że jest najwięcej tych pustaków, ale obiecuję jeszcze coś nagrać dla Was. Jednak najpierw zacznijmy od tego. Oczywiście dzisiaj mam sporo też dla Was rzeczy do pokazania. Typowo rzeczy łazienkowe, trochę rzeczy do włosów, ale najwięcej do ciała, tych takich do kąpieli, ponieważ no, tych to używam namiętnie. Więc tak, zaczynając. Pierwszą rzeczą jest z Original Source to waniliowo-malinowe. Taki płyn do kąpieli, żel do mycia. U mnie tak naprawdę i płyny, i żel robią za jedno, bo część wlewam do wanny, częścią się myję, więc no w tym momencie to już nie ma tutaj znaczenia. Ale jak wiecie, no te 500 ml, które możecie znaleźć praktycznie w każdej drogerii, one rewelacyjnie pachną, są do tego też peelingi, masła do ciała, więc bardzo, bardzo polecam akurat tą serię tych produktów. Dalej, dawno nieużywana firma Fa. W ogóle zastanawiałam się, czy ona u nas jeszcze jest w Polsce gdziekolwiek dostępna. Ja jak byłam w Niemczech, to właśnie sobie kupiłam kilka rzeczy do kąpieli, różnych pianek. O, w ogóle kupiłam sobie fajną piankę do golenia, taką o zapachu truskawki. Też bardzo fajna. I właśnie zastanawiałam się, czy u nas firma Fa jeszcze jest, ponieważ tam kupiłam sobie za euro ten olejek do kąpieli, bo tak naprawdę to jest argan, szmery, bajery po niemiecku nie umiem. Ogólnie to jest z olejem arganowym. Bardzo fajny, bardzo fajny produkt, który też polecam, ale tak jak mówię, no nie wiem, czy one w ogóle u nas w Polsce są. Jeżeli są, no to super, bo fajnie nawilża naszą skórę i naprawdę taki jest super zapach, że można się w tym kąpać i kąpać i kąpać. Następną rzeczą przywiezioną z Niemiec jest z Aveo kiwi i wiśnia, żel do mycia ciała, taki no do kąpieli, tak jak mówiłam, ja używam jedno do drugiego. Fajny, tylko że tej wiśni w ogóle tutaj nie czuć.
A to kiwi jest takie, dla mnie kiwi jest kwaśne, nie jest słodkie, więc to jest taki kwaskowaty posmak. Kolejnym produktem jest jedna z moich ulubionych soli do kąpieli z Farmony o zapachu kwiatowym. Naprawdę bardzo fajny produkt, taki, żeby kilka granulków jeszcze gdzieś tam wrzucić sobie do tej pianki już utworzonej. Świetna sprawa. Ostatnią rzeczą zakupiony w Douglasie jest półlitrowy żel do kąpieli z Grace Co. To jest czerwony grapefruit i watermelon <laughs> i arbuz. A za 34,90 mam podpowiedź, mam tu cenę. Świetna, świetna sprawa, pachnie przecudownie, ja uwielbiam wszelkie rzeczy kokosowe i arbuzowe, więc naprawdę to jest mistrzostwo świata, więc bardzo, bardzo polecam. Szczególnie, że to jest fajna rzecz na prezent, oni tam jeszcze to ładnie zapakują i czasami lepiej wydać troszeczkę więcej pieniążków, a kupić sobie coś do kąpieli, co będzie długo, długo pachnieć, niż coś takiego bezsensownego, co pachnie tylko przez chwilę i nie daje przyjemności żadnej z kąpieli. Złapałam kolejną tutaj rzecz, bardzo malutką, jak zawsze Rexona, moja najulubieńsza, nie brudząca czarnych ubrań. Ja ją już używam od wielu, wielu lat i ona kosztuje od 8 do 11 zł. No na promocjach nawet można za 5 zł ją wyhaczyć w Super-Pharm. Rewelacja. Ładnie pachnie, tam są chyba dwa albo nawet trzy zestawy zapachowe tego produktu, ale tą właśnie z różowym napisem najbardziej lubię. Dalej mam dwie saszetki tak naprawdę, to jest próbka, tutaj była maseczka, to jest 10-minutowe głębokie nawilżanie z Sorai. Ostatnio w pustakach już Wam pokazywałam pierwszą część, no to jest druga. Cały czas bardzo polecam ten produkt. A tutaj mamy lipidową kurację z Ziai, chociaż tak naprawdę to była próbeczka, ale myślę, że kupię pełnowymiarowy produkt. To jest krem na dzień i na noc, ja go używałam na noc. Naprawdę skóra później jest wypoczęta i bardzo, bardzo fajna, więc polecam sobie kupić pełnowymiarowy produkt albo nawet iść poprosić do sklepu panią o próbeczki. Z kolejnych rzeczy mam no zdecydowanie moich ulubieńców, jeżeli chodzi o demakijaż twarzy. Chyba nikogo nie zdziwi, że to jest Garnier i Garnier. Garnier mleczko, którym zawsze, zawsze, zawsze wspominam, że uwielbiam i tonik, i mleczko, no to mleczko z wyciągiem z winogron to jest mój ulubieniec i zawsze będzie. Nie podrażnia, wszystko zmywa, no jest rewelacyjny. No i płyn micelarny, który pokochałam, odkąd tak naprawdę wyszedł, jest szalenie wydajny, nie jest drogi, szczególnie, że w Biedronce możemy go za takie pieniądze tanie znaleźć, że szok. Ale ja go mniej więcej kupuję za 13-18 zł, w Biedronce jest za 11 z tego co widziałam, ale że do Biedronki bardzo rzadko chodzę, więc na razie tylko zazdroszczę moim koleżankom blogerkom. Jest to świetna sprawa, bardzo często używam najpierw mleczka, później tego płynu micelarnego, a często też tylko płynu micelarnego, a później myję buzię jakimś żelem. Idąc dalej, przechodząc do włosów, mój zdecydowanie ulubiony Head & Shoulders. Mimo tego, że kupuję produkty tak naprawdę do włosów w hurtowniach fryzjersko-kosmetycznych, to czasami przydaje się moim włosom coś takiego Co nada im jeszcze większej objętości, puszystości i co tak naprawdę je oczyści, bo ja uważam, że Head & Shoulders nie tylko właśnie likwiduje łupież, ale także doskonale wyrównuje pH naszej skóry i oczyszcza naszą głowę. I ten właśnie w różowej wersji, on jest z odżywką. Świetnie pachnie, naprawdę rewelacyjnie, bardzo długo ten zapach się utrzymuje na włosach, no chyba że robicie jakieś frytki albo coś równie okropnego smażycie, to wtedy Wam się nie utrzyma, ale tak polecam właśnie akurat ten. 275 ml tak naprawdę malutkiego bardzo pudełeczka od Kallosa. To jest mleczna maska. Mam szampon, często też używam tej maski. Maska zdecydowanie jest moim ulubieńcem, jeżeli chodzi o takie dość lekkie maski, które nawilżają naszą skórę. Ona kosztuje około 6-8 zł, czasami nawet na targach fryzjersko-kosmetycznych możemy ją, myślę, dostać za 5, bo tak mi się wydaje, że właśnie tak jedno opakowanie kupiłam. Rewelacyjnie pachnie, nadaje super objętość naszym włosom, no i zdecydowanie jest godna polecenia. To jest mój ulubieniec, jeżeli chodzi o takie małe maski, gdzie później pudełeczko fajnie sobie można wykorzystać, jadąc gdzieś w podróż. Sam koniec szampon i odżywka produktów, które już Wam pokazywałam wielokrotnie, ale w trakcie ich używania, ponieważ nie dorobiłam się kolejnych opakowań. One są dostępne w Hebe za 10 zł za opakowanie i są to kokosowe. Jeżeli lubicie kokosowe rzeczy, no to bardzo, bardzo, bardzo polecam kupno. One mają, ile one mają? Po 500 ml i są naprawdę rewelacyjnie. Sam szampon nie daje sobie super rady z moimi takimi naprawdę średnimi włosami, średnio przetłuszczającymi się, średnio gęstymi, one są po prostu średnie, ale są za to ładnie wyglądające, nie są średnio wyglądające. Sam szampon nie daje sobie rady, za to w połączeniu, w połączeniu z odżywką, no to jest rewelacyjnie. Moje włosy nigdy nie były w tak dobrej kondycji, jak po połączeniu właśnie tych dwóch rzeczy. Używałam także zwykłego szamponu i później tej odżywki. Też jest całkiem fajnie, ale w połączeniu tych dwóch rzeczy to jest mistrzostwo świata. Na dzisiaj to wszystko. Pozbędę się wreszcie tej siateczki. Wszystkie rzeczy Wam pokazałam. Tak naprawdę jest tu bardzo, bardzo dużo rzeczy, które polecam. Jest tutaj dużo moich ulubieńców. Jak wiecie, ten Garnier, te rzeczy do włosów. Zdecydowanie moja ulubiona siateczka i moi ulubieńcy, powiedziałam wcześniej, ulubione pustaki, <laughs> ulubione denko. Jeżeli macie jakieś pytania albo mieliście te produkty i macie troszeczkę o nich inne zdanie, oczywiście dajcie znać, jeżeli coś też polecacie, napiszcie mi na dole. Póki co żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa, pa.